Hejka widzowie, dzisiaj sobie gramy w taką jakąś grę o wyścigach. Mega dużo ludzi tutaj jest. No dobra, nie mega dużo, no ale tak sporo. I tutaj macie na dole transformację, bierzemy. I oczywiście Rumi. Czemu my tak wolno biegamy? Dobra, już rozumiem, o co w tym chodzi. Dajcie znać, czy wolicie, żebym tak kamerę trzymała, czy tak. Bo ja chyba wolę szczerze tak. Lecim. Kurde, prawie i bym po prostu nie zdążyła. Spadłam. Ups. Dobra, trudno się mówi. Dobra, teraz tak, gdzie tu się trenuje? Tutaj, aha, to znika pode mną. No, okej. Trochę nadal nie kumam tego. To jest, ja tu nie mogę skakać, czy co? Dobra, już kumam. Patrzcie, tutaj już w ogóle nie pójdę. O, a tutaj już mogę skakać, okej. O, trochę szybsza już jestem. Chyba, a, dobra, tu trzeba po prostu stukać. Mamy tutaj obrót. Zakręcimy sobie kołem. To bym chciała wylosować 10 sekund. O kurde, jak ja szybko już jestem. O, kurde, ja tu zaraz spadnę. Dotarłam. Mamy jajeczko i mamy kotka. O. Dobra, pójdziemy sobie jeszcze raz na to. Kurde, co jest? Czemu ja spadłam?
No i ciągle z tego spadam normalnie. Jestem za szybka teraz. Jest. Okej. Coś tutaj, no... Dobra, jest, wygrałam. No to co, zasubskrybowałam. Aha, nie da się. No tutaj potrzebny VIP. Biegniemy. W ogóle do końca nie wiem, o co chodzi w tej grze. Dobra, co tu dalej trzeba zrobić? Jeszcze raz sobie w tym udział weźmiemy, tylko poczekamy, aż kulka przeleci. Już leci kolejna. No ja nie mogę. Znowu spadłam. Sorry, jak słyszycie moich rodziców, ale po prostu się coś tam kłócą. I jest, wygrałam. Słuchajcie, po prostu chyba się przeniesiemy do innej gry, bo tutaj już wszystko przeszłam. Więc no, widzimy się w następnej grze. Okej, jesteśmy w następnej grze. Pierwsze co, to mi się rzuciło to w oczy, a drugie to w oczy. Patrzcie, jak to fajnie wygląda. Tutaj mamy coś Dżinu. Tutaj można strój kupić, tylko że kurde. No oczywiście, że kurde za robuxy.
Tutaj chyba trzeba gdzieś wejść. Tutaj oni coś tam mamy. Tutaj mamy co? To. Demon Fits. Sądzę, że sobie weźmiemy to demon. Czy w ogóle da się tu wejść? Nie. Tutaj mamy coś edytuj. O, nawet za 0 zł, 0 Robux mamy. O, dobra, przeniosło nas. Jeśli chcecie więcej takich odcinków, dawajcie łapkę w górę i subskrypcję. Na pewno będzie więcej takich odcinków. Aha, nie mam chyba internetu, więc musimy inną grę wziąć. Dobra, jestem już w jakiejś innej grze i tutaj mamy takie coś, a tutaj mamy takie coś. No dobra. Ja wszystko rozumiem. Tutaj coś takie coś mamy. Większość widzów lubi Rumi. Ja też bardziej lubię Rumi właśnie. Okej. Tutaj mamy Golden, chyba taniec. Tutaj nie wiem, co my mamy. Tylko jak tu można się za kogoś przebrać, bo nie wiem. Patrzcie, w ogóle to na górze jest takie koło, patrzcie. Koło normalnie tam jest. Jak można się tu przebrać? No dobra. Ale no to nie wiem, jak można się tutaj przebrać. Na przykład za Rumi, albo Mirę, albo Zoe. Halo, ja chcę się przebrać. Dobra, ta gra też się nie sprawdza. To chyba seria po prostu, jak to się nazywa? Sprawdzenia fajnych gier z Huntrix. Widzimy się w następnej grze. Dobra, jesteśmy w następnej grze. Chyba musimy tutaj iść. Trochę ja nie pani Maju. Trochę ja nie... Dobra, rozumiem, trzeba przed takim typem uciekać. Spróbujemy jeszcze raz. Jest tu! Trzeba uciekać przed tym.
Przed takim umięśnionym. Nie wiem, jak on miał. Aby? Jakoś tak. Aha, nie spodziewałam się tego i od razu wyleciałam. Okej. Czyli tu są co inne rundy jakby. Każda runda jest inna. No dobra, idziemy za tą dziewczyną. No, żeby nas poprowadziła. Teraz za tym chłopem. Nie. Zielony odpada. No idź! Aha, czas minął. No dobra. Ciekawe, co teraz będzie. Zaczyna mi się w sumie to trochę tak podobać, ta gra. O nie, ja tu spadnę, ja to wiem. Tutaj może tu spróbujemy? Nie. Nie, no nie wierzę w to. Więcej nie idę pierwsza. No idźcie, skaczcie. No ja pierdziu. Skaczcie! Nie, to tutaj. No dawajcie, ja nie zamierzam iść pierwsza. W ogóle chciałabym tutaj pić rumi, ale chyba się nie da. Dobra, ryzyk fizyk. I odpadłam. Nie no, nie wytrzymam. Ile czasu zostało? Minuta. Sorry, jak słyszycie w moim pokoju muchę. No ale właśnie mucha mi tu lata. Ktoś tu jest z tego. Jak to się nazywa? Sadzia Boys. A większość jest z właśnie Huntrix. Patrzcie, Zoe, Mira. Ja też bym chciała być. No, dawajcie, ja nie zamierzam iść pierwsza. Zaraz czas nam się skończy. Aha, czas się skończył chyba. Nie? O, dobra, tak, czas się skończył.
I zaraz, w ogóle dajcie znać w komentarzach, kogo lubicie najbardziej z Saja Boys i Huntrix. Bo ja z Huntrix Rumi, a z Saja Boys Jinu. Będziemy po prostu tak w kółko biegać. Nie wiedziałam, że to tak się robi. Albo będziemy... Nie, dobra. Skakać się po prostu nie opłaca. Dobra. I padłam. Da się tutaj przebić. Za ile? Minuta. Słuchajcie, widzimy się chyba w następnej grze. O, dobra. Dobra, dobra, już. Jeśli chcecie na przykład też więcej odcinków z moim rodzeństwem piątecznym, to też piszcie w komentarzach. Tutaj Bobby, tutaj Huntrix. Ups. Dobra, słuchajcie. Próbujemy jeszcze raz. Jinu, idziemy w Jinu. Tutaj Bobby. Tutaj, co to w ogóle jest? Nie wiem, dobra, Huntrix. O, przeszliśmy wszyscy. Chyba wszyscy. Jestem dzisiaj taka śpiąca. Czemu ktoś tu napisał cześć i taką minkę? Luzik. Dobra, to by było na tyle w tym odcinku. Pa!